Rada Miejska przyjęła uchwałę w sprawie przystąpienia do Łódzkiego Związku Metropolitalnego. Jest to dokument związany z podjęciem szóstego lutego tego roku przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej uchwały w sprawie wniesienia do Sejmu projektu ustawy o Łódzkim Związku Metropolitalnym. O zrzeszeniu gmin naszego województwa, o jego istocie i celu mówił zaproszony na sesję senator Krzysztof Kwiatkowski, autor dokumentu.
Jesteście Państwo pierwszym miastem spośród dwudziestu ośmiu w ogóle gmin, które w pierwotnej propozycji Związku Metropolitalnego, bo ona może się jeszcze rozszerzyć, e, mają propozycję rozważenia możliwości przystąpienia do związku, która formalnie to Rada Miasta zajmuje się tym punktem, więc ciepło Państwu gratuluję takiego szybkiego refleksu i oczywiście już decyzję będziecie podejmować za chwilę.
W wyniku głosowania dwudziestu dwóch obecnych na sesji radnych jednogłośnie przyjęło proponowaną uchwałę. Zaraz po tym w przerwie sesji odbył się briefing, na którym poinformowano o zaletach, jakie niesie za sobą przynależność do związku.
To po pierwsze dodatkowe, co roku dwieście milionów złotych więcej z budżetu państwa. Po drugie, to dodatkowe pieniądze z funduszy europejskich, bo w nowej perspektywie budżetowej Unii Europejskiej mają być pieniądze specjalnie na realizację zadań w związkach metropolitalnych. Po trzecie, to praktyczne, sprawdzone rozwiązanie, bo to metropolia będzie na przykład finansować zadania komunikacyjne. Jeżeli tu w Pabianicach mamy połączenia tramwajowe Pabianice z Łodzią, to metropolia będzie wspierać także Pabianice, żeby szybciej, sprawniej, wygodniej tego typu rzeczy załatwiać. Państwo wiecie najlepiej, że czasami łatwiej z pozycji Związku Metropolitalnego niż w dialogu między dwoma miastami czy gminami pewne problemy rozwiązywać.
Miasta i gminy same będą decydowały o tym, na co przeznaczą pieniądze z budżetu metropolitalnego. Mogą one trafić na zadania związane z komunikacją, polityką senioralną, infrastrukturą drogową, oświatą czy z ochroną środowiska.
Dla nas przede wszystkim to, co powiedział pan przewodniczący, bardzo chcielibyśmy i wiem, że bardzo wiele gmin i z naszego powiatu, ale i również powiatu zgierskiego jest za tym, żeby dużą część z pierwszej transzy tych pieniędzy przeznaczyć na walkę ze smogiem, przede wszystkim na wymianę starych piecy na piece ekologiczne.
Dzięki członkostwu w Łódzkim Związku Metropolitalnym, jak poinformowano, Pabianice mogą zyskać rocznie około dziesięć milionów złotych.
To, co powiedział pan prezydent, minimum dziesięć milionów, ale pamiętajcie państwo, dwieście milionów, jeżeli byśmy nawet uwzględnili sześćdziesięcioprocentowy poziom dofinansowania do projektów europejskich, to jest dodatkowe sześćset milionów, czyli te sumy już ulegają zwiększeniu.
Zgodnie z harmonogramem, jaki przedstawił senator Kwiatkowski, po przyjęciu projektu ustawy przez Sejm do końca czerwca, formalne uruchomienie Związku Metropolitalnego nastąpiłoby od pierwszego stycznia przyszłego roku.
Briefing prasowy, na którym mówiono o Łódzkim Związku Metropolitalnym, można obejrzeć tuż po dzisiejszym wydaniu InfoFlesza. Jest również dostępny na naszej stronie internetowej promok kropka p l.
Sportowcy, którzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku osiągnęli ponadprzeciętne wyniki oraz wyróżniający się trenerzy mogą liczyć na stypendia lub nagrody. Jak co roku wyłonienie tych najlepszych poprzedzone jest ogłoszeniem o naborze wniosków na te wyróżnienia. Wnioski o przyznanie stypendium dla swoich zawodników mogą składać kluby sportowe z siedzibą w Pabianicach do dwudziestego siódmego lutego w Urzędzie Miejskim przy ulicy Zamkowej szesnaście.
Złożone wnioski rozpatrzy komisja powołana przez prezydenta miasta Pabianic z zarządzeniem. W skład komisji będą wchodzili przedstawiciele prezydenta, czyli Urzędu Miejskiego, Rady Miejskiej oraz Rady Sportu.
Kwota, jaka została przeznaczona do podziału w budżecie miejskim, wynosi tyle samo co w ubiegłym roku, czyli sto czterdzieści tysięcy złotych. Stypendium sportowe jest wypłacane przez dwanaście miesięcy i wynosi nie mniej niż dwieście złotych miesięcznie.
Wysokość przyznanego stypendium bądź nagrody będzie zależeć no, przede wszystkim od ilości złożonych wniosków. Po drugie od wielkości sukcesu i osiągnięcia sportowego sportowca, czy też trenera, który danego sportowca, czy też drużynę trenuje. A nagrody i stypendia będą przyznawane na podstawie uchwały Rady Miejskiej z dwa tysiące piętnastego roku, która zawiera szczegółowy regulamin przyznawania stypendiów i nagród sportowych i tam również ten, ta hierarchia sukcesów sportowych, za które można otrzymać stypendium bądź nagrodę, jest wymieniona i właśnie na podstawie tego powołana komisja będzie dane wnioski oceniała.
W ubiegłym roku wpłynęło sto dwadzieścia wniosków, dziewięćdziesiąt cztery rozpatrzono pozytywnie, a dwadzieścia sześć wniosków odrzucono, kierując się zasadami zawartymi w regulaminie. dziewiętnaście osób otrzymało stypendia sportowe, piętnaście osób jednorazowe nagrody sportowe w dyscyplinach indywidualnych, czterdzieści osób w dyscyplinach zespołowych i dwadzieścia osób jednorazowe nagrody dla trenerów. Stypendia wręczone zostaną jak co roku na Miejskiej Gali Sportu.
Jak mawiał Bogusław Kaczyński, ten repertuar oraz jego wykonanie jest gwarancją satysfakcji widzów. I tak też było. Gala operetkowo-musicalowa, jaka odbyła się w Miejskim Ośrodku Kultury z okazji Walentynek, dostarczyła pabianickiej publiczności niezapomnianych przeżyć oraz wspomnień.
Różnie mówimy na temat święta walentynkowego, natomiast jedno jest pewne, z całą pewnością jest to bardzo miłe święto i pabianiczanie tym razem udowodnili, że są zakochani, zakochani w muzyce. W tym dniu odbył się przepiękny koncert Operetkowy i również popowy, w którym wzięli udział nie wyjątkowi artyści.
Podczas koncertu walentynkowego zatytułowanego Wielka Sława to żart zaśpiewali wybitni artyści sceny operetkowej, którzy występują na największych polskich i światowych salach koncertowych.
Mieliśmy przyjemność wysłuchać niezwykłych, wspaniałych wykonawców, Annę Spychalską, mezzosopran, i Annę Cymerman, sopran, oraz wspaniałych tenorów Romualda Spychalskiego i Dariusza Pietrzykowskiego. Akompaniatorem był absolutnie zjawiskowy Marcin Janiszewski.
Wspaniałe głosy przeniosły publiczność w świat koncertów wiedeńskich, operetki oraz musicali. Artyści wykonali najsłynniejsze arie i duety miłosne, między innymi z operetek Straussa, Baron Cygański i Zemsta Nietoperza, jak również z Księżniczki Czardasza Kalmana czy z operetki Paganini Lehara.
Śpiewali przepiękne pieśni o miłości i piosenki słynnych wykonawców, między innymi Celine Dion, Whitney Houston i Bocelliego, które utkwiły w pamięci pabianiczan, myślę, że na długie, długie wieczory.
Książę błazna jest Z rąk do rąk. Jeszcze raz i głośno! Wielka sława książę błazna jest
Walentynkowy wieczór pełen magii, wzruszeń i radości poprowadziła Krystyna Pietranek-Kulis.
Największym wyrazem tego, jak bardzo podobał się koncert, były owacje na stojąco publiczności. Do tego stopnia, że obiecaliśmy pabianiczanom, że w najbliższym czasie będą, odbędą się jeszcze koncerty z tymi artystami. Nie potrafimy jeszcze podać dokładnie terminu, ale z pewnością będą to wczesne miesiące jesienne i również myślimy o tym, aby wprowadzić na stałe do Miejskiego Ośrodka Kultury koncerty krótko ponoworoczne. Mamy nadzieję, że z tymi wykonawcami pabianiczanie w dalszym ciągu będą chcieli się spotykać jak najczęściej.
Tymczasem już na początku kwietnia do Moku przyjedzie najgorętsza para operetkowa, sopranistka Joanna Wojtaszewska i tenor Kamil Roch-Karolczuk, która przeniesie widzów do cudownego i wyjątkowego świata operetki i musicalu pełnego miłości, czułości, wzruszeń, namiętności, gorących pocałunków. W repertuarze artystów znajdą się najpiękniejsze i najznakomitsze melodie muzycznego króla walca Straussa, jak również Kalmana, Lehara i Abrahama. Zabrzmią duety wszechczasów, popisowe utwory instrumentalne, jak i piosenki z repertuaru Jana Kiepury oraz duety musicalowe. Śpiewakom towarzyszyć będą kameraliści zespołu Straussowskiego, składającego się z wybitnie uzdolnionych artystów nowego pokolenia muzycznego oraz porywający tancerze. Koncert zatytułowany Operetkowa petarda przebojów odbędzie się trzeciego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Bilety do nabycia w biurze turystycznym Pakotur oraz na stronie kup bilecik kropka p l.
Karnawał to miła i wesoła tradycja przepełniona muzyką i zabawą, dlatego tak istotnym i charakterystycznym elementem tego okresu są bale. Te organizowane w przedszkolach są wyczekiwane przez wiele tygodni, ponieważ dla milusińskich czas zabawy jest niezwykłą chwilą. Przykładem jest przedszkole miejskie numer trzynaście, w którym bal w karnawale to już wieloletnia tradycja.
Ile lat pracuję, tyle lat zawsze co roku są te wyczekiwane bale karnawałowe, na które dzieci bardzo czekają. Szykują już od kilku tygodni stroje, żeby właśnie tego dnia się zaprezentować, zrobić mały pokaz mody. Jak widać, dzieci się wspaniale bawią, są szczęśliwe, są radosne. My również jesteśmy radosne i bawimy się razem z nimi. Utrzymujemy tą tradycję, prawdziwą polską tradycję, która się wiąże z takimi przyjemnościami, jak na przykład y, tłusty czwartek, a jednym właśnie z tych tradycji naszych przedwielkanocnych jest bal, na który y, zapraszamy wszystkich chętnych jeszcze, bo trwa, karnawał trwa, zabawa trwa, więc bawmy się dalej.
Patrząc na przebrane przedszkolaki, można stwierdzić, że pomysłowość rodziców nie miała granic. Dla swoich pociech przygotowali ciekawe i różnorodne stroje karnawałowe.
Czasami stroje nas zaskakują, czasami to są stroje, które zawsze się powtarzają, czyli barman, Superman. Ym, pojawiła się w tym roku myszka Miki, która y, już od dawna nie była. Oczywiście są księżniczki, są książęta, są piraci, ym, ale są również i krokodyle, więc przekrój strojów karnawałowych jest bardzo duży, szeroki i barwny.
Na balu pojawili się również mundurowi, wśród nich policjanci, strażacy, był też żołnierz i marynarz. Zabawa trwała dwie godziny, przedszkolaki w kilku turach bawiły się wspólnie z nauczycielkami, a zachęcał do tego wodzirej.
W tym roku klaun, wcześniej też klaun, ale są i książęta, i księżniczki, wodzireje różnego typu i róż, z różnymi pomysłami, z różnymi konkursami. Co roku są to jakieś nowinki, które wprowadzają do, do balów.
Nie brakuje również znanych dzieciom przebojów i pląsów. Jest to na przykład Labada oraz kultowe kaczuszki. Dzieci doskonale się bawią również przy muzyce współczesnych wykonawców. Prym wiodą takie piosenki jak Miłość w Zakopanem czy Sofia. Jednym słowem, bal umożliwił dzieciom spędzenie czasu w miłej i bajkowej atmosferze. Wspólna zabawa przyniosła wiele radości przedszkolakom, a to było głównym celem tej tanecznej imprezy. Kolejny bal karnawałowy już za rok.
Po zawodach w piłkę siatkową w ramach Igrzysk Dzieci i Licealiady przyszedł czas na ostatnią grupę szkolnych sportowców rywalizujących w Igrzyskach Młodzieży Szkolnej. W miniony poniedziałek w Mistrzostwach Powiatu walczyło sześć drużyn dziewcząt. Zabrakło w tym gronie ubiegłorocznych mistrzyń ze szkoły podstawowej numer jeden z Konstantynowa Łódzkiego, które można powiedzieć zastąpiły dziewczęta ze szkoły podstawowej numer pięć z Konstantynowa. W pierwszej fazie zawody rozgrywane były w dwóch grupach. Pierwszą wygrały siatkarki szkoły podstawowej numer trzy, a na drugim miejscu premiowanym awansem do półfinałów uplasowały się reprezentantki szkoły podstawowej numer czternaście. Trzecie miejsce zajęła drużyna szkoły podstawowej w Bychlewie. W drugiej grupie bezkonkurencyjne były siatkarki szkoły podstawowej numer pięć z Konstantynowa Łódzkiego. Na drugim miejscu uplasowała się drużyna szkoły podstawowej z Lutomierska, a na trzecim szkoła podstawowa z Woli Zaradzyńskiej. W półfinałach rozgrywanych na tak zwany krzyż zwycięzca grupy z wicemistrzem grupy przeciwnej Konstantynowianki wygrały z rywalkami ze szkoły podstawowej numer czternaście, a w drugim meczu szkoła podstawowa numer trzy pokonała szkołę podstawową z Lutomierska. Oba mecze zakończyły się zwycięstwami dwa do zera. Przegrane ekipy walczyły o miejsce trzecie, a zwycięskie zagrały w finałowym pojedynku. W meczu o trzecie miejsce siatkarki szkoły podstawowej numer czternaście wygrały z rywalkami z Lutomierska, ale dopiero po tiebreaku dwa do jednego. Nie było niespodzianki w finałowym pojedynku. Drużyna szkoły podstawowej numer pięć z Konstantynowa pokonała dwa do zera ekipę szkoły podstawowej numer trzy i awansowała do półfinału wojewódzkiego. Najlepszą zawodniczką zawodów została siatkarka mistrzowskiej drużyny Wiktoria Porszywka.